Nick Robinson, amerykański youtuber, przylatuje do Polski. Jaki jest cel jego wizyty? Przeglądając komentarze w swoim domu w Kalifornii, zauważył, że od razu potrafi wskazać, które z nich są od Polaków. Tylko my dodajemy X D na końcu zdania. W U S A ta emotka zniknęła ponad piętnaście lat temu, ale my, Polacy, używamy jej zdecydowanie najczęściej na całym świecie.
Rondo X D.
Pomnik znajdziecie na rondzie przy ulicy Słonimskiego trzy B we Wrocławiu.
Kiedy spotykają mnie sytuacje stresowe, myślę sobie X D i wszystko staje się prostsze.
Nick spotyka się z profesorem Piotrem Siudą, który od lat bada między innymi memy w internecie. Potwierdził, że zna fenomen X D i Polacy nadal chętnie go używają, ale nie ma według niego jednej prostej odpowiedzi, dlaczego akurat u nas to przetrwało. Natrafiłem na ciekawą teorię krążącą w internecie, według której X D jest łączone z serialem South Park. Chodzi konkretnie o sposób, w jaki śmieje się Eric Cartman. Kiedy wybucha przesadnym, spazmatycznym śmiechem, jego oczy zwężają się do kształtu przypominającego literę X, a szeroko otwarta buzia układa się w D. Na anglo- i hiszpańskojęzycznych stronach można znaleźć memy, wpisy i filmiki, które porównują emotikon X D właśnie do Cartmana. Ten zapis pojawił się już na czatach pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Znalazłem badanie z dwa tysiące piątego, które sprawdza, w jaki sposób ludzie wyrażają emocje, używając do tego wyłącznie tekstu, czyli liter, znaków i ich powtórzeń. Przewija się tam również wątek X D, zapisywanego w różnej formie, ale do tego zaraz wrócimy. Lingwiści analizujący logi czatów z tamtego okresu pokazują, że X D funkcjonowało jako zapis śmiechu długo przed tym, jak stało się popkulturowym symbolem. To znaczy, że South Park raczej nie wymyślił tego zapisu, ale bardzo możliwe, że zrobił coś innego. Pomógł całemu internetowi zrozumieć, w jaki sposób czytać ten śmiech. Właśnie jako przesadzony, głośny, niekontrolowany i wręcz głupkowaty. To nie jest jakiś grzeczne hehe, tylko bardziej dziki rechot, a Cartman dał temu śmiechowi ludzką twarz. Według badania, o którym wspomniałem, różne formy zapisu to wciąż ten sam śmiech, różni się tylko intensywnością i to do pewnego momentu, bo po przekroczeniu pewnej granicy odbiorcy przestają liczyć znaki i po prostu czyta się jako mocny śmiech. Zostaje nam jeszcze taka forma zapisu, której nie badali, ale jest traktowana jako oznaka internetowego analfabetyzmu.
Serio, mało rzeczy mnie triggeruje, tak jak to chore duże X i małe D. Nie szanujesz mnie? Okaż to. Wystarczy, że wstawisz to zjebane duże X i małe D. Nie pozdrawiam.
Nick dostrzegł u Polaków coś jeszcze, coś, o czym nikt nie mówi, ale wszyscy to podskórnie czujemy. U nas X D jest jednak interpretowane na różne sposoby w zależności od kontekstu. Na Reddicie jeden z zagranicznych użytkowników dodał, że kiedy pisze do kuzyna z Polski, ten potrafi wysłać mu nagle X D z całkowicie kamienną twarzą, w ogóle się przy tym nie śmiejąc, i on nie rozumie, o co chodzi.
X D, podobnie tak jak nasze ulubione słowo kurwa, ma całą masę zastosowań i może oznaczać zarówno, że płaczesz ze śmiechu, ale również, że opadły ci ręce z bezsilności i weź to w tym momencie wyjaśnij obcokrajowcowi. Powspominajmy sobie jeszcze przez moment dawne czasy i zerknijmy na to, skąd w ogóle X D wzięło się w polskim internecie. Cofnijmy się do roku dziewięćdziesiątego ósmego. Tylko czternaście procent polskich gospodarstw domowych miało wtedy komputer, a internet to była jakaś ciekawostka dla pasjonatów. Był drogi i powolny. Godzina połączenia kosztuje około sześć złotych, co przy ówczesnych średnich pensjach siedemset złotych na rękę i tej zawrotnej prędkości potrafi być naprawdę bolesne. Ludzie wyczekują, kiedy będzie wreszcie po dwudziestej drugiej i uruchomi się tańsza nocna taryfa. Powstaje też sporo kafejek internetowych, ale w domu internet ze stałym łączem to jest wręcz niespotykany luksus. Pierwsza masowa oferta stałego dostępu do internetu pojawiła się około dwa tysiące pierwszego roku. sto trzydzieści dziewięć złotych miesięcznie i prędkość do stu piętnastu kilobitów na sekundę. Kiedy ktoś z domowników chciał porozmawiać w tym czasie przez telefon, ta prędkość spadała na jakieś siedemdziesiąt kilobitów. Dzisiaj wielu osobom nie mieści się to w głowie. Pod koniec roku było już ponad sześćdziesiąt tysięcy użytkowników, ale przełom dopiero się zaczynał. Neostrada. Telekomunikacja Polska testuje A D S L, czyli szybsze łącze po liniach telefonicznych. Początkowo było dostępne tylko w Warszawie i do tego dochodziły jakieś kosmiczne ceny, bo na przykład za pięćset dwanaście kilobitów na sekundę trzeba było zapłacić pięćset złotych miesięcznie, ale już w połowie dwa tysiące drugiego Neostrada zaczęła wchodzić do kolejnych miast, a ceny powoli spadały. Największa rewolucja to rok dwa tysiące czwarty. T P zaoferowało Neostradę za pięćdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie. Prędkość sto dwadzieścia osiem kilobitów. Dla porównania wcześniej płaciło się sześćdziesiąt złotych za pakiet trzydziestu godzin połączenia, więc Neostrada dała nam nagle dostęp do internetu bez limitu za stałą cenę. W pudełku był szary modem, przed którym dosłownie modliło się, żeby zobaczyć zielone diody. W efekcie pod koniec dwa tysiące piątego mieliśmy już w Polsce ponad dziesięć milionów internautów, a w dwa tysiące ósmym już praktycznie połowa z nas była online. Trzeba zaznaczyć, że to stosunkowo był późny boom internetowy, bo w U S A i Europie Zachodniej masowy internet był już w latach dziewięćdziesiątych, ale u nas w jednej chwili do sieci wpadło dosłownie całe pokolenie. W oczach starszych użytkowników to były dzieci Neostrady, bo tak nas wtedy z pogardą nazywano. Śmieszne było też to, że w pewnym momencie to my sami się cisnęliśmy tak między sobą, gdzie nikt nie patrzył na genezę dziecka Neostrady, bo w tamtym czasie to chyba ten irytujący filmik najbardziej oddawał, co oznaczała ta obelga.
Spora część z was pewnie też pamięta internetowych celebrytów naszych czasów, którzy już wtedy za wszelką cenę próbowali zwrócić na siebie uwagę.
Cześć wszystkim, z tej strony Luntek. W ogóle mama mówi, że jej siarę robię, ludzie się dziwią, co to jest.
Pierwszy filmik to był Król Internetu. Od razu się w ogóle mianowałem na początku taki hardcore, nie? Drugi filmik to był o Dodzie.
Odwalcie się od niej! Przestańcie ją krytykować!
Masz coś do przekazania ludziom?
No pewnie, że mam. Każdy ma coś do przekazania. Ja po prostu, wiesz, urodziłam się, by umrzeć gwiazdą i nie widzę się w innym wcieleniu. Nie widzę się w sklepie, albo nie wiem, być dentystką też jest popierdolona sprawa.
Ja tak próbowałem analizować twoją metodę bycia zauważalną. Bardzo szybko zaczęłaś się całować w telewizji.
No to nie jest metoda. Ja jestem, wiesz, i to wiem, że to głupio brzmi, ale ja po prostu zachowuję się tak, jak normalnie się zachowuję. Po prostu mam ochotę, bo się nie bzykałam tydzień i ja bzyknę się w kiblu, bo mi się chce, a nie dlatego, żeby oni mieli na co patrzeć.
To jest krótki zwiastun rozmów w toku z moim udziałem. Teraz z perspektywy czasu wiem na sto procent, że udział w programie był totalnie bezsensowny. Nie przyniósł nic poza ośmieszeniem mnie i innych uczestników.
Różnica była taka, że wtedy znacznie łatwiej dostawałeś etykietkę internetowego dziwaka. Akceptacja społeczna była dużo mniejsza i nie przypominam sobie, żeby istniał wtedy jakikolwiek model zarabiania na kontrowersjach czy rozbieraniu się w internecie. To nie było elementem kultury polskiego internetu, a nawet jeśli takie zachowania wyjątkowo się zdarzały, to były one wstydliwe i ukryte. Przynajmniej ja tak zapamiętałem tamte czasy i może trudno w to uwierzyć młodszym osobom, ale wtedy to telewizja i show biznes były bardziej cyniczne i zepsute niż internet. Starsi internauci mieli wtedy inny problem z bandą dzieciaków w sieci. Weterani z wczesnych czatów, for albo I R C mieli swoje zasady. Pisz poprawnie, nie spamuj, nie przesadzaj z emotikonami. A tu nagle wpada fala dziesięcio- i siedemnastolatków, którzy im to wszystko psują. Nowa grupa wiekowa zaczyna dominować, robi się chaos. Tysiące nowych wątków na forach, często głupich lub powtarzających się pytań, no i błędy ortograficzne. Starzy forumowicze są tym przerażeni. Po polskim internecie krąży nawet w dwa tysiące piątym hasło Stop dzieciom Neostrady. Można powiedzieć, że w internecie trwała wtedy polska wojna pokoleniowa, a skoro starsi się denerwowali na młodsze roczniki i ich wyzywali, to dzieciaki jeszcze bardziej dociskały, robiąc na przekór. To wtedy pojawiło się celowe przekręcanie słów, masa wykrzykników i emotek w każdej linijce. Ale żaden emotikon nie oddaje tej gimnazjalnej beki tak dobrze jak ogromne X D. Tak jest. Tutaj docieramy do sedna, bo X D stało się znakiem młodzieńczego buntu, łamania zasad, które w tamtym momencie próbowali narzucić nam w sieci dorośli. Skalę konfliktu między dzieciakami Neostrady a tymi bardziej konserwatywnymi użytkownikami dobrze pokazuje jeden epizod z polskich forów. Na popularnym forum technicznym elektroda kropka p l około dwa tysiące szóstego Moderatorzy dosłownie usuwali posty zawierające X D, uznając to za przejaw dziecinady. Kiedy poważne fora starały się tępić X D, społeczności nastawione na luźne żarty robiły wręcz przeciwnie. Ale sam fakt, że potrafili cię zbanować za ten uśmieszek, pokazuje skalę frustracji. Razem z Neostradą do internetu weszła cała ta głupawka, sarkazm i trollowanie, często w pakiecie z czarnym humorem. Kto nigdy nie pisał i nie opowiadał żartów, za które dzisiaj dostałby dożywotniego bana na każdej platformie, niech pierwszy rzuci kamieniem. Profesor Piotr Siuda tłumaczył Nikowi, że polska kultura internetowa rozwijała się inaczej niż zachodnia. Była naładowana lokalnymi napięciami i właśnie w takim środowisku polskie X D nabrało innych znaczeń i funkcji niż na zachodzie. Większość z nas doskonale o tym wie, chociaż nie zdajemy sobie sprawy, że X D to jest aktualnie nasz polski wyróżnik. Nick też był tym zafascynowany, a jeszcze bardziej zdziwił się, kiedy usłyszał o tym, że w dwa tysiące siedemnastym X D wygrało w Polsce plebiscyt Młodzieżowego Słowa Roku. Brzmi jak żart, ale P W N czternastego grudnia ogłosiło wyniki i zwyciężyło właśnie X D. W telewizjach śniadaniowych trzeba było nagle wyjaśnić starszym widzom, o co tutaj w ogóle chodzi.
X D? To jest w ogóle słowo?
Młodzież zaczęła żartobliwie pytać, czy można już w takim razie używać X D w wypracowaniach. Kulisy tego plebiscytu były takie, że w rzeczywistości najwięcej głosów dostało słowo sztos, a drugie miejsce dwudzionek, które <laughs> pierwszy raz usłyszałem, szykując się do tego materiału. Sztos nie mogło wygrać, bo zwyciężyło już rok wcześniej, a dwudzionek, czyli propozycja polskiego zamiennika weekendu, został zdyskwalifikowany, bo istniał już przed wojną. No więc wygrało to, co było kolejne na liście, czyli X D. Przeczytam wam teraz krótkie uzasadnienie P W N, które brzmi jeszcze bardziej abstrakcyjnie niż materiał o X D. X D. Rzeczownik mogący też pełnić funkcję wykrzyknika, partykuły, nieodmiennego przymiotnika lub przysłówka. Powstał jako połączenie liter, graficznie symbolizujących uśmiech. Jest znakiem ikonicznym, należy głównie do języka pisanego mediów społecznościowych, ale pojawia się również w mowie. Nie brzmi to zbyt zabawnie, ale było to historyczne wydarzenie, bo oficjalny słownik języka polskiego odnotował i uhonorował coś, co powstało z młodzieżowego internetowego slangu. Dla wielu starszych osób to był szok. Jak to dwie literki wygrały plebiscyt na słowo? Pojawiały się głosy oburzenia, że młodzież kaleczy polszczyznę i że to już jest koniec języka. Ale prawda jest taka, że nasz język ciągle się zmienia, a X D wygrało, bo młodzi faktycznie go masowo używali i czuli, że jest po prostu ich. Po tym zdarzeniu nawet niektórzy profesorowie zaczęli się przyznawać, że czasem sami tego używają, ale na tym się nie skończyło, bo X D przeniknęło dalej do popkultury. Przykład? Polski serial komediowy o Polakach w Londynie zatytułowano Emigracja X D. Tytuł nawiązuje do pseudonimu autora książki, który nazywa się Malcolm X D. Tak, autor bestsellerów przybrał pseudonim od tego emotikona. Mamy więc X D w tytule popularnej serii, Czyli coś, co jeszcze dekadę wcześniej było nie do pomyślenia. Jest też książka Filozofia X D, którą napisał w dwa tysiące dwudziestym Sławomir Mentzen. Użył X D jako symbolu reakcji na absurdy polskiej polityki. Przesłanie jest tutaj proste. Nabierzmy dystansu, ironii i śmiejmy się z beznadziejnych sytuacji, zamiast tylko wkurzać. Polacy za granicą szybko się orientują, że X D wcale nie jest międzynarodowe. Ktoś na Reddicie napisał, że w U S A nie używają już tej emotki od dwa tysiące ósmego roku. Pewna Polka wspomina, jak pisała do znajomych z Hiszpanii i ci pytali, czemu ona ciągle to stawia, bo myśleli, że to jakiś skrót. Polscy gracze online zdradzają się przez to, że zamiast śmiejącej się emotki stawiają X D. To już jest anegdota, która krąży w sieci, że jeśli zobaczysz kogoś na globalnym czacie piszącego X D, to masz dziewięćdziesiąt procent pewności, że jest to Polak. Oczywiście wielu młodych powie, że jest to dzisiaj już przestarzałe. Są tacy, którzy w ogóle tego nie używają i możecie trafić również na wpisy, że ten emotikon jest przecież też w innych krajach. I to prawda, bo X D nie jest przecież polskim wynalazkiem, ale jednak skala jego użycia w Polsce jest nieporównywalna. I właśnie dlatego Nick Robinson zrobił o tym film, bo zdziwiło go, że Polacy używają X D masowo i do tego jeszcze w różnym znaczeniu. Nie wiem, jakie są wasze odczucia, ale patrząc z dzisiejszej perspektywy, ja naprawdę cieszę się, że dorastałem w czasach, kiedy es em esy były drogie, a duże korporacje nie miały jeszcze takiej wprawy w uzależnianiu nas od swoich platform i aplikacji. Nie powiedziałbym, że było lepiej, a po prostu inaczej. Zobaczcie, że każde następne pokolenie jedzie po tych młodych rocznikach.
Ja im powiedziałam, w waszym wieku myśmy tu walczyli na Starym Mieście i dzisiaj patrzę na tą młodzież i jestem przerażona, proszę pana.
Dzisiaj to my zaczynamy bardzo łatwo powielać ten sam schemat i zapominamy przy tym o jednej kluczowej rzeczy, jak ogromny wpływ ma środowisko, w którym dorastamy. Jestem z rocznika dziewięć trzy i wcale nie uważam, żebyśmy my byli mądrzejsi.
Nie weszłeś. Jestem hardcorem.
Jaraliśmy się polifonicznym dzwonkiem i przesyłaniem czegoś przez I R D, bo zwyczajnie nie było nic więcej. Nie mieliśmy dostępu do tylu bodźców i tylu głupich zachowań w internecie, a żadne zaawansowane algorytmy na nas nie polowały. Szczytem było zobaczyć wtedy filmik w internecie, na którym ktoś się po prostu wywalił. Coraz częściej widzę takie komentarze, że pokolenie Z jest zepsute albo gorsze. I powiem szczerze, nie zazdroszczę wam, młodsze koleżanki i koledzy, tej technologii, w którą wpadacie tak wcześnie i właśnie tego całego środowiska, bo dzisiejsze aplikacje są sto razy bardziej uzależniające niż nasze rozpikselowane gry z dzieciństwa. Ale w tym miejscu do moich rówieśników mam przy okazji jedną prośbę. Przypomnijcie sobie, jakie zdanie mieli o nas nasi rodzice i nasi dziadkowie. Oni przecież też mówili, że jesteśmy kompletne sieroty i że do niczego się nie nadajemy. A jaka jest prawda?
Jakoś się odnaleźliśmy w tym świecie na własnych zasadach i pewnie dokładnie to samo zrobi młodsze pokolenie. Zamiast toczyć tę śmieszną wojenkę między nami, spójrzmy na to, jak każde następne pokolenie ma coraz bardziej pod górkę. A jeśli ktoś się z tym nie zgadza, to możemy spokojnie porozmawiać przy innych materiałach o tym, jaka na przykład dzisiaj jest konkurencja w wielu branżach, a jaka była dwadzieścia lat temu. Z mojej strony to już wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia. Internet potrafi w kilka godzin zrobić z nieznanej osoby światową gwiazdę. Problem w tym, że ten sam algorytm, który wynosi ludzi na szczyt, chwilę później potrafi ich zniszczyć. Kliknij w miniaturę i zobacz, jak działa ten mechanizm na przykładzie osób, które wszyscy kojarzymy z sieci. To jest kanał Bez Cenzury. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia za chwilę.